Proszę Państwa.
A, no to super.
Dramę zrobimy. Paweł Stachak mnie nie lubi.
Zróbcie walkę youtuberów. Paweł Stachak kontra Oskar
Ja mam więcej.
Fame M M A dla rowerzystów.
Cześć, witam Was w ten niedzielny poranek. Właściwie u mnie poranek, a u Was już wieczór, skoro to oglądacie. I dzisiejszy odcinek będzie poświęcony zgodnie z tytułem rowerowemu świętu, jakim jest Dirt Picnic Suszec. To jest wydarzenie, które miało miejsce wczoraj u Dawida Goćka na podwórku. Na miejscu padło wiele pytań, czy vloguję, czy będzie z tego relacja. Trochę osób też pytało mnie, pisząc wiadomości. I ja odpowiadałem, że zobaczymy. A to dlatego, że na pierwszym miejscu stawiam jazdę, a na dopiero którymś tam z kolei stawiam vlogowanie. Yy, ale jak widzicie, udało mi się coś ulepić z tego materiału, który miałem, którego mam naprawdę niewiele, dlatego ten vlog, ta relacja ma troszkę taką inną formę. Ale dobra, zaczynamy.
Cześć, dotarliśmy na rowerowe święto, jakim jest Dirt Picnic Suszec. I pierwsze wrażenie to to, że dawno nie widziałem tylu ludzi z rowerami naraz, więc bardzo fajnie, że jest zainteresowanie. I co? I pogoda wygląda całkiem fajnie, więc myślę, że dobrze dzisiaj pojeździmy. A teraz się ubieram. Uf, są. Rowerowe święto to i rękawiczki nowe. Pachnąca sprawa. Dobra, już jeździmy.
Jak już się y, ubrałem, przygotowałem do jazdy, przywitałem się z masą y, ludzi, y, bo na to wydarzenie zjeżdża się naprawdę cała czołówka Polski, wszyscy znajomi, czasami jest tak, że kogoś nie widzę cały rok i dopiero go widzę w Suszcu, także trochę zajmuje przywitanie się ze wszystkimi i, i zamienienie dwóch, trzech zdań z każdym. I, I się zabraliśmy do jazdy, więc trochę sobie potrenowaliśmy, poskakaliśmy sobie.
Jeździmy na rowerach?
Piękny Właśnie środkowej linii.
Jeździmy na rowerach. Ja oprócz błaznowania czasami też jeżdżę na rowerze.
Kto by pomyślał?
Kto by pomyślał?
A na najeździe znany
Ale nigdy nie będę tak dobry jak Paweł.
Paweł Stachak.
Oskar, to jak to jest z tym skakaniem bez fikołków?
Nie wiem, bo ja nie, nie robię tak nigdy. Nie skakałem na wprost.
Czasem trzeba. Cyk, topo!
Sześć to. Uwaga, Ola!
Po treningach przyszła pora na zapisy, gdzie mieliśmy do wyboru cztery kategorie: Dirt Amator, Pump Track Amator, Pump Track Pro i Dirt Pro. Jak się możecie domyślać, zapisałem się do kategorii Pump Track Pro oraz Dirt Pro. Najpierw odbyły się kategorie Amator, zarówno Pump Track, jak i Dirt. Następnie przyszła pora na kategorię Pump Track Pro. Kategoria Pump Track Pro odbywa się tam w taki sposób, że zjeżdżamy z dużego speedboxa i lecimy sekcję spine'ów, yy, zawracamy na quarterze i wracamy muldami do wyznaczonej mety. Wcale nie jest taka prosta sprawa, dlatego że na spiny trzeba mieć dobrze wyczutą prędkość, yy, czyli w moim przypadku, kiedy jeżdżę bez hamulca, muszę dość yy, mocno przyhamować butem na zjeździe i tak, aby nie przelecieć za daleko spine'a. I oczywiście w kategorii Pump Track nie ma możliwości pedałowania, to jest dość istotne, dlatego nie możemy też pojechać yy, za szybko, żeby później na quarterze nie było problemu, że wylecimy sobie za wysoko i spadniemy za nisko, albo się obrócimy za nisko, nie będziemy mieli prędkości, żeby dojechać do muld. Także trzeba sobie to troszkę tam wyczuć. W każdym razie mm, udało mi się pojechać z całkiem niezłym czasem. Dostałem się do yy, superfinału, gdzie czasu nie poprawiłem. Byliśmy tam w piątkę. Ja miałem taki sam czas jak wcześniej, więc yy, byłem na czwartej albo piątej pozycji. Wygrał Kuba Sidzina, jak chyba w zeszłym roku też wygrał Kuba Sidzina. Yy, gdzieś tam w czołówce też był Marcin Rot. Yy, no a ja z Piotrkiem Leszczyńskim byliśmy właśnie tam na czwartej czy piątej pozycji. Yy, także chyba całkiem spoko. Yy, tak myślę. Dobra, potem znowu mieliśmy chwilę treningów i się rozpoczęła kategoria Dirt Pro. Yy, oczywiście nim zaczęliśmy jeździć, yy, był krótki meeting, ustaliliśmy wszystkie zasady jazdy, co i jak.
Same youtubery.
Okej, pro, prosiłbym was wszystkich o ciszę na chwilę. Yy, mamy dwudziestu jeden zawodników, podzieliliśmy was na trzy grupy według listy startowej po siedmiu. I teraz w każdej grupie jest siedmiu zawodników. Każdy z was ma trzy przejazdy. Pierwszy jest taki rozgrzewkowy, dwa kolejne będą punktowane. Czyli i, i liczy się lepszy z tych dwóch punktowanych. Na, z tych trzech grup wyłonimy siedmiu najlepszych zawodników.
Ja byłem w trzeciej yy, grupie, więc sobie trochę poczekałem na, na jazdę, aż inni przejadą. Na szczęście yy, jakby pogoda się utrzymała, bo gdzieś tam przez chwilę zaczynało kropić, ale, ale, ale się udało. Yy, oczywiście dostałem się do tej top siódemki, z top siódemki zrobiła się tak naprawdę top dziewiątka, ale w każdym razie do niej dostałem. No i polecieliśmy z przejazdami.
Pawełek, jak jesteś gotowy, możesz lecieć, rozgrzej stery, bo wiemy, że śmigło będzie kręcone. Pawełka,
Po y, pierwszym przejeździe y, ja pomyślałem, że muszę coś w przejeździe zmienić i postanowiłem, że nie będę robił flipa z barspinem na pierwszej hopie, tylko postawię na, na front flipa. Zresztą po szybkiej konsultacji z Marcinem Rotem doszliśmy do wniosku, że to będzie najlepsze rozwiązanie, więc y, mój ostatni przejazd wyglądał tak.
To lecisz i brawa dla Pawełka, stopingujmy go, proszę Państwa. I front i trzy
Po kategorii Dirt Pro odbył się Best Trick, gdzie mieliśmy trzydzieści minut yy, czasu na pokazanie swojej najgrubszej sztuczki, gdzie leciały naprawdę fajne triczki. Tutaj się jakby brawa należą dla Marka Łebka, który był o włos od odjechania cash rolla z tail whipem. Yy, ja zaprezentowałem tam flip whipa do bara, tak, zdarza mi się robić tail whipy, nie tylko bar spiny. Mm. No i największe brawa należą się oczywiście zwycięzcy, czyli tej kategorii, czyli Filipowi Skowronowi, który odjechał swojego pierwszego w życiu cash roll bar spina. Yy, zajął to kilka prób, ale jak go zrobił, to go zrobił naprawdę perfekcyjnie. No i co? A po best tricku to przyszła pora już tylko na ceremonię. Ceremonię, wręczenie nagród, podium i, i szampany i te sprawy.
A teraz wielki hałas dla wszystkich organizatorów i riderów!
Ja się bardzo cieszę z miejsca, które udało mi się zgarnąć, że udało mi się wygrać to wydarzenie. Fajnie, bo bywałem tam drugi, trzeci, ale nigdy pierwszy, więc fajnie, że teraz przyszła na to pora. I oczywiście gratulacje dla wszystkich uczestników, yy, gratulacje dla Marka Łebka, dla Filipa Skowrona, który równocześnie zgarnął Best Trick i uplasował się na piątym miejscu w kategorii Dirt Pro. I oczywiście wyróżnienie dla Oskara Macuka, który udowodnił, że da się być jednocześnie błaznem w internecie i oddać bardzo dobry przejazd na zawodach. Także gratulacje, Oskar, i oby tak dalej.
No i oczywiście największe gratulacje i podziękowania zarazem dla organizatora tego przedsięwzięcia, czyli dla Dawida Goćka, któremu udało się zrobić po raz kolejny znakomitą imprezę, gdzie nie brakuje niczego, wszystko jest przygotowane naprawdę na sto procent, więc mam nadzieję, że za rok z powrotem widzimy się na Dirt Picnicu. A Wy teraz dajcie koniecznie znać, czy Wam pasuje taka forma relacji, czy to jest spoko, czy nie spoko. Mi jest tak zrobić, yy, prawdę mówiąc, dużo prościej, kiedy mam tylko jakieś wyrywkowe przejazdy, a resztę już Wam relacjonuję tutaj z mojej wygodnej kanapy na spokojnie na następny dzień. Więc dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy pasuje Wam taka forma. I łapka w górę oczywiście, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w kolejnym odcinku.